Z Zabrza napłynęły świetne wieści w sprawie przejęcia własnościowego Górnika. W wczorajszą środę odbyło się spotkanie Agnieszki Rupniewskiej z mediami dotyczące prywatyzacji Górnika Zabrze. Prezydent miasta podsumowała je poprzez wpis w mediach społecznościowych, który cytujemy w dalszej części materiału. Sprawa prywatyzacji Górnika Zabrze ciągnie się od dawna, a kibice pragną, żeby została ona jak najszybciej rozwiązana, natomiast proces przechodzi przez kolejne etapy i jeszcze trochę potrwa. Jednak wreszcie są konkrety na temat, kiedy cała sprawa ma dojść do szczęśliwego końca. W wyznaczonym terminie formalną chęć przejęcia Górnika przedstawiły dwa podmioty: konsorcjum Zarys Tapabol oraz L P Holding, za którym stoi Lukas Podolski. Następnie oba były wezwane do uzupełnienia potrzebnych dokumentów. W środę nastąpił przełom. Prezydent miasta Zabrze Agnieszka Rupniewska wystosowała takie oto oświadczenie. Dzień dobry Zabrze. Konsorcjum Zarys i Tabapol oraz L P Holding G M B H zaprosiliśmy do negocjacji w sprawie sprzedaży większościowego pakietu akcji Górnika Zabrze. Rozmowy planujemy zakończyć w maju, a prywatyzację sfinalizować w czerwcu. Taki jest nasz plan na czternastokrotnego mistrza Polski. To dobry plan i dobra wiadomość dla wszystkich, którzy kibicują trójkolorowym. Prywatyzacja powinna też gwarantować budowanie dobrych relacji nowego właściciela z miastem, ze spółką Stadion, z Akademią Górnika Zabrze, a nowy właściciel dodać klubowi skrzydeł. Robimy wszystko, by właśnie taki był efekt naszych działań, napisała Agnieszka Rupniewska na Facebooku po środowym spotkaniu z mediami. A także dodała: myślę, że rozmowy będą przebiegać przede wszystkim trójstronnie. Jestem fanką rozwiązań koncyliacyjnych i mam nadzieję, że wszyscy, którzy zasiądą do negocjacji, będą traktować to poważnie. Nie tylko mowa o sprawach bieżących, ale przede wszystkim tych dotyczących rozwoju klubu, rozwoju akademii. Jeżeli zajdzie taka potrzeba, jestem otwarta także na spotkania indywidualne z przedstawicielami obu podmiotów. Założenie jest więc takie, by operacja została sfinalizowana do końca czerwca. Jak widać, kolejne dwa trzy miesiące będą niezwykle ważne dla Górnika. Poza sprawą własnościową klubu ważą się też losy szanowanego szkoleniowca Zabrzan, Jana Urbana. Ten ponoć uzależnia swoją decyzję na temat przedłużenia kontraktu między innymi od uregulowania kwestii właścicielskiej zabrzańskiego klubu.
Nie tylko Raków i nie tylko Częstochowa, ale cała futbolowa Polska czeka na nowoczesny piłkarski stadion. Polskie środowisko piłkarskie czeka na spełnienie obietnic przez prezydenta miasta Częstochowa, Krzysztofa Matyjaszczyka. Choć pracę nad nim zapowiedział już rok temu, to w sprawie inwestycji niewiele się dzieje. Relacjonujemy rozmowę W P Sportowe Fakty z Włodzimierzem Tutajem, a więc rzecznikiem prasowym częstochowskiego ratusza. Ta była przeprowadzona w ostatnich dniach. W ostatnich tygodniach otwarto nowe stadiony w Opolu i Katowicach. Obie uroczystości odbyły się z wielką pompą, a trybuny wypełniły się po brzegi kibicami. W Częstochowie z pewnością patrzyli na to z zazdrością. Wciąż jest to największe miasto w Polsce, które nie ma nowoczesnego stadionu piłkarskiego. Walczący o mistrzowski tytuł Raków Częstochowa gra na zmodernizowanym, ale wciąż przestarzałym obiekcie. Rok temu władze miasta obiecały budowę nowego obiektu. Zrobiono to w trakcie kampanii wyborczej. W Częstochowie uwierzono, że wreszcie uda się przejść od słów do czynów. Krzysztof Matyjaszczyk dopiął swego i został wybrany prezydentem miasta, a wielkie zapowiedzi budowy stadionu okazały się zwykłą przedwyborczą manipulacją. Obiekt miałby powstać w miejscu dawnej fabryki Elanex. Sprawa jednak utknęła w martwym punkcie i wciąż w sprawie inwestycji nie zrobiono niczego więcej poza studium wykonalności. Wszystko przez to, że teren nie należy do miasta. Tak oto tłumaczy teraźniejszą sytuację rzecznik prasowy częstochowskiego ratusza, pan Włodzimierz Tutaj. Sytuacja z odblokowaniem terenów Elaneksu niestety skomplikowała się nie z winy miasta. Tak jak już informowałem, doprowadzenie do licytacji komorniczej zadłużonego terenu to niezależna od miasta procedura prowadzona przez komornika sądowego, na której długość i skuteczność mogą też wpływać inne podmioty mające określone prawem kompetencje. Kiedy w końcu ubiegłego roku wydawało się, że jesteśmy już całkiem blisko ogłoszenia terminu licytacji, o co od dawna zabiega miasto, najpierw mieliśmy odwołanie likwidatora Elaneksu dotyczące terminu przyjęcia przygotowanego przez komornika sądowego opisu i oszacowania nieruchomości. Następnie swoje postępowanie wszczął wojewódzki konserwator zabytków, na którego zakończenie trzeba teraz poczekać i zobaczyć, co z niego wyniknie, tłumaczy tutaj. I dodał: miasto jest zatem w przysłowiowej kropce i czeka na to, co zdecydują inne instytucje.
Zapewniam, że ta sytuacja nie jest dla miasta komfortowa, nie tylko z uwagi na rekomendacje dotyczące budowy stadionu, ale fakt, że władzom samorządowym generalnie zależy na możliwości rewitalizacji i zagospodarowania tego atrakcyjnego terenu, stwierdził tutaj. Miejsce, w którym ma powstać nowy stadion, to tak zwana Dzielnica Cudów. Miastu zależy na tym, by zmienić jej oblicze. Wkrótce ten teren zostanie dużo lepiej skomunikowany, bo do końca zmierza inwestycja połączenia wiaduktem nad torami kolejowymi dwóch stron miasta. To ułatwiłoby dojazd na stadion. Jest jednak także druga lokalizacja, która była brana przez rządzących miastem. Chodzi o rolnicze tereny przy dawnej Gierkówce, tuż przy autostradzie, ale też na peryferiach miasta. I choć lokalizacja ta była wskazana w studium wykonalności inwestycji, to nie oznacza to, że miasto posiada te tereny. Tak rzecznik prasowy wypowiedział się o rezerwowej lokalizacji pod budowę stadionu. Tam też jednak byłaby konieczność rozpoczęcia negocjacji i procedury dotyczącej wykupu gruntów, no i jest to teren wymagający uzbrojenia. Dlatego na razie w grze jest ciągle teren byłego Elaneksu, którego wskazanie było przecież zgodne z preferencjami klubu. Gdyby jednak okazało się, że z powodu decyzji służb konserwatorskich lub dalszego przeciągania procedury związanej z wyznaczeniem terminu licytacji komorniczej, w dającym się przewidzieć czasie nie będzie możliwości inwestycyjnego wykorzystania terenów Elaneksu, trzeba będzie rozważyć, oczywiście w porozumieniu z klubem, alternatywne rozwiązania, zakończył Włodzimierz Tutaj. Alex Haditaghi szokuje. Według nowego właściciela Pogoni Szczecin, fani nieposiadający sezonowego karnetu nie są prawdziwymi kibicami ekipy portowców. Afera powstała przy okazji sprzedaży biletów na finał Pucharu Polski, który zbliża się wielkimi krokami. W środowisku Pogoni Szczecin duże kontrowersje wzbudziła kwestia dystrybucji biletów przez klub i Stowarzyszenie Kibiców. Alex Haditaghi przekazał informacje o dodatkowych wejściówkach, po czym wdał się w dyskusję z kibicami na platformie społecznościowej X. Pogoń już drugiego maja będzie mogła zmazać z siebie poczucie winy powstałe po ubiegłorocznym finale Pucharu Polski. W decydującym spotkaniu poprzedniej edycji turnieju szczecińska ekipa przegrała z pierwszoligową Wisłą Kraków po dogrywce.
Teraz przed Dumą Pomorza znacznie większe wyzwanie. Po drugiej stronie stanie Legia Warszawa, dla której to szansa na uratowanie, choć w pewnym stopniu, sezonu. Radosna atmosfera sympatyków Pogoni z okazji nadchodzącego meczu na Stadionie Narodowym została zmącona przez kwestię dystrybucji biletów. Zaproponowany przez Alexa Haditaghiego podział, zdaniem kibiców, nie docenia należycie tych, którzy nie posiadają karnetu. Dodatkowo Stowarzyszenie Kibiców Portowcy nie może rozpocząć zapisów ani sprzedaży wejściówek z powodu przedłużających się rozmów z władzami klubu. Niespodziewana wymiana między nowym właścicielem Pogoni a fanami sprowokował ten oto wpis kanadyjskiego biznesmena. Wygląda na to, że siedem tysięcy sto dodatkowych biletów na finał Pucharu Polski, które wcześniej zostały przydzielone innej grupie, zostało nam już wydanych. Dzisiaj ogłosimy, jak planujemy je rozdysponować wśród naszych fanów. W ciągu najbliższych dwóch godzin podzielę się również kilkoma ważnymi pozytywnymi aktualizacjami i ogłoszeniami korporacyjnymi, napisał na platformie X Haditaghi. Jeden z kibiców napisał w odpowiedzi: Nigdy ci nie wybaczymy zepsutego święta. Haditaghi w mocny sposób zareagował na przytoczone słowa. Proszę, oświeć mnie, jak dokładnie zepsułem ci twoje święto. Założę się, że nawet nie potrafisz tego wyjaśnić. To drużyna, która była szesnaście godzin od spadku do czwartej ligi i utraty każdego zawodnika. A ty jesteś zły, bo przydzieliliśmy piętnaście tysięcy biletów prawdziwym kibicom, tym, którzy faktycznie pojawiali się na każdym meczu, a nie tylko tym, którzy wyszli z ukrycia na finał Pucharu Polski. Ostro odpowiedział Haditaghi. I dodał: Dlaczego mam wrażenie, że twoje oburzenie i oburzenie piętnastu innych kont atakujących nas wcale nie dotyczy piłki nożnej, ale jest motywowane politycznie? Jeśli jesteś tak zagorzałym kibicem, gdzie jest twój karnet? Och, racja, nie, nie masz go. Przestańcie wszczynać kłótnie w imieniu ludzi, którzy niemal doprowadzili ten klub do ruiny. Przypomnę wam, ci sami ludzie, którzy zablokowali mój zakup w grudniu, doprowadzili waszą ukochaną drużynę na skraj bankructwa do czternastego marca. Ale jasne, nie przestawajcie wskazywać palcami. Upewnijcie się tylko, że wskazują we właściwym kierunku. Czytamy w szokującym wpisie.